Mówi się, że pierwsze wrażenie jest najważniejsze. W historii DreamWorks mieliśmy naprawdę strasznych i dobrze wykonanych antagonistów, do których czuliśmy trochę współczucia, oraz zupełnie bezsensowne karykatury zła, których motyw był wyssany z palca, a zagrożenie, jakie wzbudzali, można porównać, nie wiem, do Maszy z Maszy i Niedźwiedź. Scena zaczyna się kotem w butach siedzącym przy barze, opijającym smutki. Ma kryzys egzystencjalny, z uwagi na jego zmarnowane już 8 żyć. Myśli, czy dalej prowadzić życie banity, a może jednak wybierze spokojną emeryturę. Tak rozmyśla, aż nagle słyszy gwizdanie. Pojawia się tajemnicza postać. Magicznie, jakby z powietrza. Odzywa się i prosi kota w butach o autograf, stukając swoim pazurem o list gończy z napisem Dead or Alive. Kot w butach myśli, że to kolejny łowca nagród, który poluje na jego głowę i rozpoczyna się walka, którą... No właśnie, kot w butach nie ma szans z wilkiem. Jest przewyższony na każdym polu, czy to szybkość, siła, czy technika. Serce zaczyna przyspieszać, oddechy stają się gwałtowne i płytkie. Kot w butach dostaje ataku paniki. W chęci ostatniego ratunku, zostawiając swoją ikoniczną szablę, ucieka przez rury ściekowe. Biała sierść połączona z kontrastującymi czerwonymi oczami, z czarnymi jak pustka źrenicami idealnie wzbudza w odbiorcy uczucie strachu. Porcelanowe zęby, którymi szczerzy się wilk, dodają mu jeszcze więcej grozy. Sposób, jaki porusza się i wyraża, jest elegancki i dystyngowany. Kaptur, jak i samo poncho, pancho, whatever, dodaje mu tajemnicy. Wybór broni też nie jest przypadkowy, ponieważ jest uzbrojony w dwa sierpy, które mogą łączyć się w długi kostur. Sprawiają, że styl walki wilka jest szybki, ale śmiercionośny. Nigdy nie chaotyczny. Bez problemu blokuje czy unika wszystkie ataki kota. Ponadto, kiedy już wiemy, kogo tak naprawdę prezentuje ta postać, sierpy idealnie pasują, ale o tym później. Muzyka jest idealną częścią tej sceny, a właściwie jej brak w odpowiednich momentach. Pozwala wprowadzić w dziwne uczucie, bo choć nie zwracamy na nią tak dużej uwagi, gdy jest, to gdy znika, czujemy, że coś jest nie tak. Słyszymy to upiorne. Choć melodia jest spokojna, to w połączeniu ze sposobem pojawienia się wilka gęsia skórka mimowolnie się pojawia. Stukanie pazura o list gończy jest jak stukanie zegara wyliczający ostatnie chwile. Film koduje w nas pewien schemat. Mamy czuć paniczny strach, kiedy tylko znów usłyszymy to gwizdanie. Nie możemy nigdy czuć się bezpieczni, bo on jest nagły i bezszelestny. Jednak woli zaznaczyć swoją obecność, ponieważ lubi, gdy pogoń jest ciekawa. Bawi się swoją zwierzyną, jak na drapieżnika przystało.
Najlepsze jest to, że postać wilka już na samym początku filmu w tej scenie mówi nam, kim właściwie jest.
Everyone thinks they'll be the one to defeat me. But no one's escaped me yet.
Puss in Boots laughs in the face of death.
Tak, wilk jest śmiercią samą w sobie, w najczystszej postaci, nie poetycko, metaforycznie, teoretycznie, po prostu to śmierć. Sam to nam mówi w dalszej części filmu, ale wspaniałe było to, że dawał te wskazówki już od pierwszego spotkania. Nagle, gdy wiemy tą rzecz, to symbolika jego ubioru, broni nabiera sensu. Po rewatchu tego filmu coraz bardziej zyskuje w moich oczach takimi właśnie detalami. Przedstawienie złoczyńcy odgrywa znaczącą rolę w mózgach odbiorców. Czy zapamięta go na lata, a może zapomni po wyjściu z kina? Spodoba im się wygląd, motyw, charakter postaci?
I came here for an arrogant little legend who thought he was immortal. But I don't see him anymore.
Mi osobiście najbardziej podobało się przesłanie tej śmierci. Nie chciała po prostu zabić kota w butach, chciała uświadomić go, jak cenne jest życie i że mamy je jedno. Była wkurzona, że tak nonszalancko i nierozważnie prowadzi swój tryb życia. Bo o życie musimy walczyć, pomimo przeciwności losu, a nie kiedy już odwiedzi nas ponury żniwiarz. Odpowiedz sobie, ile razy to miałeś chwili, gdzie myślałeś, że nie dasz rady, ale i tak dawałeś radę, bo chcesz nie przeżyć, a żyć. I to życie, na które spojrzysz w swoich ostatnich chwilach i powiesz, że dałeś z siebie wszystko. Krótkie przesłanie ode mnie, walczcie nawet kiedy usłyszycie to ponure. Ja jestem Shinya, dziękuję za uwagę.
Your favorite fearless hero? Who is your favorite fearless hero?